Jesteś szczęśliwą mamą kilkumiesięcznego niemowlęcia? Twój maluszek ma alergię na mleko? Czy wiesz, że alergia na białka mleka krowiego jest najczęstszą alergią pokarmową u niemowląt? Może powodować u dziecka wiele objawów, na przykład zmiany skórne, problemy jelitowe, oddechowe, czasami nawet wstrząs anafilaktyczny. Niemowlęta z tą alergią nie mogą jeść mleka krowiego, nabiału, a także wielu produktów przetworzonych, w których skład wchodzi mleko lub jego składniki. Jest to znacznym ograniczeniem możliwości wyboru potraw i wymaga od rodziców prowadzenia u dziecka specjalnej diety bezmlecznej, czasem nawet przez kilka lat. Najlepszym sposobem żywienia niemowlęcia jest karmienie piersią. Jeśli niemowlę nie jest karmione piersią, w przypadku potwierdzenia alergii pokarmowej eksperci zalecają stosowanie preparatów mlekozastępczych, zwykle hydrolizatów o wysokim stopniu hydrolizy białka. Preparaty mlekozastępcze zastępują najważniejsze w tym czasie źródło składników odżywczych, jakim byłoby mleko dla niemowląt. Najnowsze badanie wykazało, że cztery na pięć niemowląt karmionych hydrolizatem kazeiny z dodatkiem Lactobacillus rhamnosus G G po dwunastu miesiącach karmienia nabyło tolerancję na białka mleka krowiego. Lekarze obserwowali dwieście sześćdziesiąt niemowląt ze zdiagnozowaną alergią na białka mleka krowiego. Dzieciom zapisano różne, wskazane w alergii, preparaty mlekozastępcze. Prawie siedemdziesiąt dziewięć procent niemowląt wyrosło z alergii po dwunastu miesiącach karmienia preparatem z hydrolizatem o wysokim stopniu hydrolizy kazeiny z L G G. Inne stosowane w badaniu preparaty to hydrolizat kazeiny bez dodatku L G G, hydrolizat ryżowy, preparaty sojowe i preparaty na bazie aminokwasów. To badanie wykazało, że niemowlęta karmione innymi preparatami, które stosowano w badaniu, znacznie wolniej wykształciły tolerancję na białka mleka krowiego po dwunastu miesiącach. Wcześniejsze wyrastanie z alergii i powrót do normalnego żywienia może poprawiać jakość życia dziecka i rodziny.